Animacja przedstawia historię Kasi, słabowidzącej blondynki, początkowo w domu rodzinnym, w procesie edukacji i podczas poszukiwania pracy. Kasia porusza się z białą laską, następnie z brązowym psem przewodnikiem. Oprócz Kasi widzimy postacie takie jak doradca zawodowy, eksperci praktycznej dostępności oraz osoby ze szczególnymi potrzebami, jak osoba na wózku inwalidzkim czy cudzoziemka.
Poznajcie Kasię. Jest ona osobą słabowidzącą i od najwcześniejszych lat życia stawiała czoła różnym wyzwaniom. W ostatnim czasie na tej drodze wspiera ją pies przewodnik. Najpierw w domu rodzina Kasi potrzebowała nauczyć się, jak funkcjonuje osoba słabowidząca. Równocześnie w szkole dzieci i nauczyciele zwracali uwagę na to, że Kasia siedzi w pierwszej ławce i często spędza przerwy w klasie. Teraz Kasia rozpoczyna karierę zawodową. Chodzi na liczne rozmowy rekrutacyjne, lecz spotyka się często z niezrozumieniem ze strony osób rekrutujących. Mimo jej wysokich kompetencji, pracodawcy często boją się zatrudniać osoby z różnymi szczególnymi potrzebami. Zawiedziona niepowodzeniami, postanawia znaleźć pomoc w internecie. Trafia na listę doradców zawodowych i umawia się na spotkanie. Kim jest doradca zawodowy czy doradczyni kariery? Jest to osoba, która pomaga zrozumieć, jaką drogę przeszedł i w jakiej dokładnie sytuacji znajduje się potrzebujący, aby następnie wspólnie szukać rozwiązań. Doradca wspiera osobę radzącą się w planowaniu kariery. Wspólnie szukają informacji o różnych aktywnościach zawodowych. Trafiają na wiadomość o ekspertach praktycznej dostępności. Kasia zainteresowała się tym tematem. W programie Dostępne Poradnictwo Kariery konsultantami są eksperci praktycznej dostępności. Kasia zdobywa więcej informacji na temat ich działań i potwierdza swoją chęć zaangażowania się w tę aktywność. Ekspertami praktycznej dostępności mogą stać się osoby z różnymi doświadczeniami życiowymi. Osoby słabowidzące, z innymi rodzajami niepełnosprawności, osoby starsze, cudzoziemcy, opiekunowie osób zależnych. Prowadzone przez nich szkolenia dają ogromne zrozumienie dla wszystkich osób i instytucji, które planują rozwój dostępności. Kasia również postanowiła zostać ekspertką praktycznej dostępności. W tej roli wróciła do miejsc, w których była wcześniej na rekrutacjach, żeby przeprowadzić szkolenia. Dzięki temu następne osoby ze szczególnymi potrzebami znalazły więcej zrozumienia dla swoich potrzeb i możliwości. Zademonstrowała rekruterom poprzez specjalne okulary, w jaki sposób ona widzi świat. Pokazała też, że często wystarczają dobra wola i minimalne zmiany, żeby ułatwić funkcjonowanie osobom ze szczególnymi potrzebami. Ty też jesteś osobą ze szczególnymi potrzebami i szukasz pomysłów na swoją aktywność? A może jesteś pracodawcą, który chce się nauczyć, w jaki sposób dostosować miejsce pracy dla osób ze szczególnymi potrzebami? Albo przeszedłeś sam podobną drogę jak Kasia i chcesz zostać ekspertem praktycznej dostępności, czyli E P D.
Jeśli tak, to skontaktuj się z doradcami i doradczyniami przeszkolonymi przez Fundację Imago w zakresie dostępnego poradnictwa. Razem czynimy świat bardziej dostępnym. Dostępne poradnictwo kariery.
Zadanie publiczne Dostępne Poradnictwo Zawodowe finansowane jest ze środków Narodowego Instytutu Wolności, Centrum Rozwoju Społeczeństwa Obywatelskiego w ramach Rządowego Programu Wspierania Rozwoju Organizacji Poradniczych na lata dwa tysiące dwudziesty drugi do dwa tysiące trzydziestego trzeciego. Kontakt mailowy do Fundacji Imago: dostępność małpa fundacja imago kropka p l.